Yo, siemano, siemano, z tej strony StumleHumble.
37.
I dzisiaj gramy nowym skinem Pióropusem. Tak, to jest największy skin w Stumble Guys. Większy już jest od Boba. Spójrzcie, porównajcie sobie go z Bobem. Można powiedzieć, że są tacy sami. To ten Pióropusz, on jest po prostu ogromniasty.
Co? To pióra są takie duże, a po prostu jakby grubszy.
No. No, ogólnie Bob, no dobra. Będziemy testować różne triki na Block Dashu, różne triki na nowej mapce Trendon Island.
Kurde.
I dowiemy się, jak on się posługuje.
Normalnie będzie.
No, możemy zagrać normalną, żeby dostać punkt. I zobaczymy, jak on się zachowuje na mapkach. Czy jest jakiś porąbany, utrikowany, czy jest jakiś taki bardzo ciężki. No.
Dobra. Uwaga, jaka będzie. Jak odgadujesz ICH?
Ice Icy?
No.
No, często tak się zawsze jest Icy Icy. Ja myślę, że jest Fake. Icy Icy!
Bez kitu.
Dobra, gdzieś urodziliśmy na Icy Icy.
O, dobra. Nie najgorzej.
No nie najgorzej. Od razu idziemy na to.
Ale mogło być lepiej.
Mogło być lepiej na bombardmencie, ale najlepiej szybko... Kurde. Najlepiej szybko bardzo pędzić już na tą zjeżdżalnię pierwszą. Zawsze idźcie na tą, zawsze idźcie na tą. No, ale to jest ogólnie trudne. Ty, gościu miał te zakupione kroki w sklepie za kilka, za 200 zł, kurde. Nie no, pójdę na Lost Temple, tutaj słabo się gra. Tutaj jest bardzo dużo graczy. To poczekajcie, o na Lost Temple bardzo mało. Na Lost Temple to jak się przyzwyczaisz, będziesz wiedział, kiedy są kolce, będzie to dobra ta.
Tak to idzie. Właśnie to najpierw to na dole kolce, potem średnie, a potem o tutaj, ten się skacze na ten sam.
No, wiem. No.
Potem gdzieś
O kurde, ja muszę to zebrać, ludzie.
potem na same kolce, potem na średnie i na
Okej, ludzie, my musimy to wygrać, bo wiecie, będzie trochę beka ze mnie, jak tego nie przejdę. Bo 16 a 14 to wiecie, jestem bardzo słaby ogólnie w tą mapkę. To jest nie taka dobra, fajna mapka jak Block Dash, coś.
Dobra, no to jest bombardment i taka lawa róż to jest takie Trzy mapy.
No jakby tak, bo tam Lost Temple może jeszcze i Rawa raz. Dobra, teraz pójdę na Rawa. Nie, nie będę, zostaję przy tym samym biomie cały czas. Biomie, no bo to jest biom.
Nie.
Ej, jestem szósty, jestem szósty, jestem szósty. Piąty. Ja też byłem kiedyś pierwszy. Tak, byłem pierwszy, ale patrz, przed chwilą byliśmy 18, a teraz jesteśmy czwarci, co nie?
No.
Więc to... Przed chwilą byliśmy 18, teraz jesteśmy czwarci, piąci, więc wiesz, to jest takie mega, nie? Ale nie, ten skin po prostu jest mega. Nie no, o, Cypol ma tego samego skina co ja. Dobra. Ogólnie ten skin, patrzcie, jak dobrze mu poszło. Mieliśmy 17, a później już mieliśmy jakieś... No właśnie, a tam mieliśmy czwarte miejsce mieliśmy, to było mega. Więc to akurat jest, no. <gasps> Bombardment! Ale przed chwilą w to graliśmy, więc wiecie, w Bombardment graliśmy przed chwilą. Graliśmy, wiecie, to były włączony Bombardment.
A, no tak.
Więc to się liczy jako bomb.
To jest lepszy bombardment.
Okej?
Dawaj, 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 dawaj.
Ojka. O kurde, właśnie dlatego ja nie lubię tytulać zbytnio na takich mapkach, bo ja wtedy ginę.
Najlepsze to jest... Do bombardmentu jest najlepsza piącha. Bo jakbyś też użył pocisk, to byś też.
No. No, ale poślizg to by zginął. A, chcesz teraz? Dobra. Dzięki. To ja popatrzę. Dobra. To, dawaj, graj.
Okej, jaka będzie?
Oby nie. Teraz bardzo, bardzo często jest ta, wiecie, ta mapka.
O nie, nie lubię jej.
Super Ball, nie lubię tego.
Nie lubię.
First Crawl Ball.
No, lepsze jest Canyon Cliffy.
No, bo, a wiecie co? Te kule są z Icy Heights.
Tak.
One są z Icy Heights. Wiecie czemu? Bo jak pękają, są białe.
Kurde.
Są białe. Spójrzcie teraz na to. Patrzcie, patrzcie.
A no bez kitu.
Pękają, więc są białe. Teraz pójdziemy na Canyon Cliff i zobaczysz, że pękają jako fioletowe. Widzisz? Jak dziwnie pękają? Teraz pójdziemy też na Icy Heights na Canyon Cliff i zobaczysz, jak to wygląda. Dobra?
Okej.
To jest tak samo, to będziemy mieć owalony tymi potwierdzone, bo jest taki mit.
Kurde.
Bo ja oglądałam taki właśnie mit update. Dlatego skąd to wiem. O
O nie mogę jeszcze raz.
tak, możesz jeszcze raz.
Ja nie cierpię tej mapy. Ja nigdy, ja prawie nigdy w nią nie wygrałem, serio.
No, odbierz sobie, odbierz sobie.
No. Ja też tam mam tutaj.
No wiem, ale na kompie to trochę długiej się pobiera.
No tak, tak. 15 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
3, 4, 5, 6, 8, 10. O, 12.
O, blisko.
No, ale ogólnie wiesz, mogę się później zapędzić. Albo po prostu, wiesz, albo po prostu szybciej, oni szybciej przyjdą.
Ja
Dobra, Pivot Push, lubię tę mapkę.
O, no i
Ostatnio oglądałam Wojanek z 337, jak burzył tą całą mapkę.
no tak.
Tak, to było mega. Ale ta gra jest płatna. Jest taka jedna podróbka za darmo. Tylko tam masz jedno auto i tylko jednym autem niszczysz to wszystko.
No. No tak. Też jest i to jest tylko inne Nie, nie, proszę, proszę.
Podciął cię, podciął cię. Ale wiesz, że ty masz serduszko. Serduszko jest bardziej opłacalne niż podcięcie dla ciebie. No bo 5 sekund cię może przytulić, a to...
No nie.
Ale masz dużą szansę, że przejdziesz. Nie przytulaj na razie, bo chyba chcemy przejść tylko. Na razie.
Nie!
Coś ty zrobiłeś. Dobra, nie. Teraz to się już ciesz.
A dobra, ile jest, bo ja nie widzę, bo mi to zasłania.
No wiem, ja też nie widzę, ale wejdziesz.
15? Tak.
Tak.
Ja.
Ale głupie by było, jakby na Pivot Push był stoper.
Co to jest? Patrzcie na to. Co to za skin brązowy ten nowy, no tak, nowy ten brązowy nowy.
To był czarny skin.
Dziwny.
No.
Dobra, uwaga, jakie będzie.
Jak to będzie świnka
Uwaga. Jak będzie ta gdzie pieniążki, to się wkurzę, serio. O.
Ej, spoko.
Spoko mapa. Ona jest, wiesz, ona jest rzadka.
Wiesz, ja zrobiłem jakby takie trzy save'y na tej mapie? I jakby trzy save'y, bo mnie laser wziął, to zrobiłem tak, rozumiesz to?
Serio? Ej, prawie wyszłem.
Laser mnie wziął, a ja tak zrobiłem i skoczyłem znowu i tak trzy razy pod rząd, rozumiesz to? A, o, uważaj! O! Musisz uważać. Teraz to się czuje.
Ej, ogarniam.
Nie, nie! Właśnie ja to zrobiłem, ja to zrobiłem takie trzy razy pod rząd.
Pociąg?
Mhm. A tak, już się dzieje tak zrobię, wiesz.
Wow.
O, drugi, sorry, drugi.
Nie lubię, nie lubię. Najgorzej jest jak są trzy.
Moja ulubiona mapka to jest właśnie Bloodbath.
Serio?
Tak.
A moja ulubiona to obiekty.
Na
Tak, i też Lawarus, tata, to zaczekaj, o tamta.
Block Dash. I to jest Block Dash. Tak, Rush. Wiem, wiem. Lava Rush, Lava Rush.
No tam gdzie znikają te bloki.
A, Lava Lan jest.
Lawaru 1, ale też lawa. O.
<gasps> Rush Hour! Nie umiesz tego? No to wygrałem koronkę.
No nie wiem, bo nie mam do to chyba
Antek, ale znaczy 37 spróbuj, okej?
Okej, no. Kuba, wiesz, nie spróbuję i pytanie przegram.
Coś tam.
No. <laughs> No, ale nie idź na to, to jest trudne. Ci się to nie uda, ci się to nie uda. Mówiłem, na to nie idź.
Kurde. Ale jakbym się pomyliła iść do przodu ze skokiem.
To widzisz.
Mówi się trudno.
No dobra, teraz ja.
Okej.
Dobra.
Weź jakimś innym skinem może zagrajmy.
Nie, bo to my przecież go testujemy. I teraz ja wybiorę mapki i zobaczymy, czy on jest dobry. Poczekajcie.
Na jedną weźmy. Dawaj na jedną.
Na dwie, bo na jedną Block Dasha nie ma.
Bo nie ma finału.
Na jedną Block Dasha nie ma.
Lecz na jedną.
Wiem, to zagramy razem.
No.
I to weź swój telefon.
Tylko że ja mam.
A, no to sobie podładuj, zaraz pograsz. To poczekajcie chwilę. Dobra, no my wybierzemy taką mapkę na jedną. Los Temple. Znacie tą mapkę, wiem o tym. Ale musimy w nią zagrać. Czy nie ma żadnych powalonych trików. Dobra. Dobra, weźmiemy trzy osoby, a kimi stąd. Dobra, mamy trzy osoby. Dobra, mamy trzy osoby i tutaj weźmiemy Hot Wheels Hustle, żebyśmy, wiecie, spróbowali ten nowy trik, że się idzie do tyłu. Spróbujemy go. Chyba że twórcy gry go zablokowali. Dobra, tworzymy grę i gramy. Zaproś nikogo, nie mam zaproszenia. Widzowie, to jest mój widz. Chcecie zobaczyć? To jest mój widz. Cicho. To jest mój widz. Ogólnie to jest ten widz, więc to fajnie, ale to jest ten widz. On mnie subskrybuje z dzwoneczkiem. No, więc wy też zasubskrybujcie na dole ten, wiecie, ten subskrypcję z dzwoneczkiem. Z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę, jak jego pióropusz. Więc zagramy w grę. No, Lost Temple w trzy osoby. Spróbujemy triki najnowsze, czy będziemy przenikać, zobaczymy. Czy nie musimy dojść do mety, bo wiecie, to ogólnie nie mamy przejść do mety. Chyba że, kurde, ten skin jest za wysoki. Ten, wiecie, jakby źródło, ten.
To jakby źródło, wiecie, jest za wysokie. Czekajcie. O kurde, to nie działa. Chyba tylko na bananiasa, co nie? To nie działa? Chyba na bananiasa, bo my nie mamy bananiasa. Nie, to tak nie działa. <laughs> Bo wiesz, ja myślałam o tym triku, wiesz. Znasz ten trik. Że wchodzisz na to. Dobra. Poczekajcie chwilę, widzowie. My skończymy tą mapkę i kończymy grę. Znaczy, kończymy filmik, bo mam coś jeszcze do pozałatwienia z tym skinem. Poczekajcie, spróbujemy ten trik.
Ja się tam skaczę.
Nie.
Ty musisz nie rób tak, że jak ona to.
Ale ja chcę, żeby on zniknął. Bo jak z tym smokiem, pamiętasz ten trik?
Weź na to,
Ale ja wiem, ja znam ten trik.
weź na to, czy program.
Ja znam ten trik. I też znam ten trik. No to później pokażę mi, ale okej. Dobra. Dobra, zreagowało mi widzowie, widzieliście? Okej. <laughs> Bot jest pierwszy ode mnie. What the? Dobra. Jak to? Czekajcie.
A wiesz, że tam się nie da wejść? Tam się nie da wejść dalej.
Tutaj?
Zostań, weź na ten mur. Tam się nie da wejść. Nie da.
Ej, jak to?
Ja patrzyłem. To się nie da wejść.
Patrzcie, jakie to jest takie śmieszne, jak na dyskorolkę. Uuu. Gdzie? Nie naciskam spacji i leci. Spróbujcie to sobie. O, dobra. Przytulimy sobie tego gościa i wyjdziemy. Czekajcie. Kurde, chciałam sobie, by wrzuciło mnie na metę. Jeszcze raz. Wrzuci mnie na metę?
Chodź, chodź,
Kurde, nie wrzuciło mnie. Jest ostatni raz.
chodź.
Co? <laughs> Dobra, ludzie, przytulimy tego gościa. Czekam na ciebie, gościu. Gościu malinowy, zaraz będzie stoper. O kurde. <laughs> Aż ja walnąłem się. Stoper walnął.
Boże.
Dobra, dobra. Dziękuję za oglądanie. Żegnajcie się. Pa.